Uwaga, Lee Sin.
Chodź, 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 chodź.
Idę.
Dalej Wukonga nie ma coś długo.
Tu nadałem. Nice.
Weź ode mnie.
C C.
No nie, no.
Tu dopiero mi się załadował, jak zadałeś, no.
Dobra, chill.
No i zabijesz. Masz go nawet puść.
Nice.
Wladimir. Chodźcie, Wladimiro.
Kajsa, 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 Kajsa!
Dobrze. Nice.
Dobra, nie, nie ma Wladimira i Kajsy.
Dobra, wygramy to.
Dobra, nice.
Dobra, nice. Nie no.
Nice.
Też musi tego złożyć, Thornmaila.
O, ja teraz właśnie, ja teraz właśnie będę kupował tego.
Kit. Co kupić? Nice.
Ale no.
Obił.
Dobra, bezerki, Wukong.
Dobra, chodźcie w jedno miejsce, w jedno miejsce. Dobra.
Czekaj. Nice. Teraz Wlady, Władzia, Władzia. Kurde, rozdzielili się wszyscy.
Dobra, nice. Help me!
Nice!
Ja zabiłem Kajsę.
Nice!
Zajebiście. Jak ja przeżyłem?
Z tyłu. Wukong, wszyscy.
Ja mam stuna.
Ja, ja dostałem perma C C znowu. C C na cztery sekundy. Więc nie zabiłem. Kaj Kajsa maloła, Kamil. O, pęta jeszcze.
Nice! Penta będzie.
Pentakill.
Dobra, nice.
No i łatwo.
To jest fake.
Ma Stuna. I teraz go walę.
Kajsę chcesz? Kajsę? Dobra, to masz. A.
Wladimira musicie zabić. Zmisował R.
Nie no, on, on no już,
Op, Stun.
Zmisował R.
to już jest G G, bo on wisował erkę.
No to złapcie go.
Uwaga.
Dobra.
Wszyscy, wszyscy osłaniajcie Vayne.
Ja tu się poświęci, ja poświęciłem, bo ja się wbiłem, a oni się na mnie rzucili jak na mięso armatnie i ja popro... a ja miałem
Dobra.
No a ja co zrobiłem przecież,
G A.
G G, W P.
kurwa? Przecież ja z Engage'a zrobiłem.
No.
Pięknie, chłopaki.
Tylko że ja miałem G A, więc mogłem się poświęcić, a ty nie miałeś.
G G.
Ale comeback, że tak powiem.
G G.
O, nice.
Kamil, jedziemy w nich?
Tam macie kile, macie kile, dawajcie.
Nie chyba.
Lecimy.
Ja myślę, dawajcie, no. Lecicie. No i no. No i trzy kile macie. A nie.
Oj, nie, tepa się, tepa się, set.
Set tepuję, set tepuję.
O kurczę. Czekajcie.
No chyba nie macie.
Ja lecę. Ej, bijemy się? Ja lecę na R C.
Ale macie, macie tutaj Ani, Ani zero. Ani ma, Ani już nie żyje.
No i zajebiście.
Dawajcie Udyra.
trzy za zero.
Dawajcie Udyra.
Chodź tu, chodź, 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 chodź.
Idę.
To się mówię do nich.
Pomocy, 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 pomocy.
A Anka tam z lowem. Jhin, Jhin, Jhin. Jhin, flash, Jhin bez flasha, Jhin bez flasha.
R K pięć sekund, R K pięć sekund.
E, biegnę. Dobra, zajebiście.
Mitko.
E, Jhin, Jhin.
Dobra, ale po Leonie już.
Więcej range'a.
Nie możemy stać wszyscy razem.
Oj, oj.
O, An Anka, Anka jest bez ery.
Anka bezerki, Anka bezerki.
Dobra, ma Maruta.
Anka! Anka Ruth.
O, ja mi też dała.
Pomocy?
Pomóż Sennie. Ty, Senna, co ty robisz tu, Senno?
Ja dałem mu shielda jeszcze. Przed śmiercią.
Oj. Weź się odzywaj, Chodzasy. Bij tą Ankę, ona się aż prosi. Aj. Nice. O, słuchajcie. Dobra, ja lecę po Drake'a. Ja lecę po Drake'a w tym czasie.
Ty Płomek w ogóle się mnie zdosowali na Arivi, czaisz?
Nie.
Dostałem dosa.
<laughs> Gdy dostajesz dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Kurwa se stoję, ja sobie tak stoję, kurde. <laughs> Haha, Arivi ciągle ma rak.
Stun na trzy godziny, wiesz? Boli.
Ale biedna. Dobra, już sobie zabijcie.
Ja pierdolę, Shen! Kurwa, ja żyję.
Słuchajcie.
Nie czuję.
Refleks Boga.
No ale zginąłem od Wujina. <laughs>
Mam erę, mam erę.
Bijemy? Bić?
Niech, niech oni się wkleją, niech oni się wkleją. No.
Ja pierdolę!
O kur...
Ja pierdolę, jest Bogiem!
Patrzcie Drake'a.
Dwóch Drake'a, reszta puszuje.
Co? Skąd ona tyle obrażeń? No nie. Ale strollowałem.
Patrz to!
Jin Jin.
Chodźcie.
Jin, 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 mam Jina, mam Jina, mam Jina.
Ja jestem dead.
Jin na mnie.
Gina bijcie.
No to pizda, muszę uciekać.
Jestem dead.
Chyba skończę.
Ale to chyba przy-
No ja nie dostałem
No.
przegramy w miarę mamy.
żadnego protekta. Nikt przy mnie nie był, byłem sam.
Ja w Jina wjechałem od razu, nie więc.
Ej, jest jeszcze sens grania.
No tylko no, ktoś powinien przy mnie stać,
Nie.
No nie.
no. Jak mnie dojechali, jak mnie dojechał ten, Ani z Leoną.